Kiedy tylko coś próbuję nagrać, wyłożyć, co może nie podobać się władzom, to dzieją się jakieś dziwne rzeczy, zwłaszcza dźwięk coś nie chce działać, czy się wgrać do internetu. Ja o kolejnej sprawie, o sprawie GMO, roślinności genetycznie modyfikowanej. Teraz jest wielki spór, bo toczy się walka o ustawę nasienną, gdzie przy okazji po drodze od tyłu załatwia się też inne sprawy, nawet niekonieczność oznakowania na żywności, na produktach dodatków właśnie genetycznie modyfikowanych. A ustawa o nasiennictwie może nieodwołalnie zaśmiecić nasze rolnictwo, nasz kraj w sposób no po prostu wręcz nieodwołalny, nieodwracalny. A czy to jest w naszym interesie? To jest głównie interes obcych, wielkich koncernów, kapitalistów z Unii Europejskiej i ze Stanów i tym podobnych. GMO to powolne wykańczanie naszego rolnictwa i zdrowia, gdyż nie wiemy wszystkich możliwych skutków, które mogą z latami się negatywnie nasilać. Jest to dyktat koncernów lansowany, finansowany przez obcy kapitał, wiele obcych ośrodków, nawet rządów i neomasonerię. A nasz kochany rząd i PO oczywiście to wszystko popiera i wprowadza, jak nie od przodu, to od tyłu. A Zachód boi się polskiego rolnictwa, więc go trzeba wręcz zniszczyć, unieszkodliwić, na przykład przez GMO, ostre wydobycie łupków, zniszczy się wtedy pięknie też ekologiczne, wartościowe tereny i oczywiście małymi, znacznie mniejszymi dopłatami do rolnictwa niż w krajach zachodnich, no i wielu innymi przepisami, pomysłami, etc.
Więc protestujmy i módlmy się, bo w świecie de facto jest nadmiar żywności i na Zachodzie wręcz się ją niszczy dla podtrzymania cen. A nam się wmawia, że GMO uratuje świat i nas przed głodem. Chyba głodem finansowym i bankructwem, a właściwie nie bankructwem, tylko dalszą hiperekspansją zachodnich światowych koncernów. A czy to nie woła o pomstę do nieba, że w świecie niszczy się nadmiar żywności, a miliony ludzi cierpią głód, wręcz umierają z głodu, a tu się niszczy dla podtrzymania cen i zysków koncernów. To musi wywołać gniew Boży. Więc módlmy się i ratujmy nasz kraj również przed tymi manipulacjami. Amen.